Witam serdecznie. Drodzy klienci, doskonale wiemy, że złożenie kartonu archiwizacyjnego nie należy do prostych czynności. Pokażę Wam, jak to szybko i sprawnie wykonać. Karton otrzymujecie od nas w takiej postaci. Otwieramy do góry, to zrywamy. Wkładamy do środka. Pierwszy krok. Drugi. Wkładamy do wewnątrz. W boczne ścianki. W ten oto sposób karton już się formuje. Została klapa, trzeba ją troszeczkę pona-, ponaginać. To jest tektura, także nic jej się absolutnie nie stanie. Tu są zrobione specjalne w tym, w tym miejscu dwa wiki, żeby uformować taki mały prostopadłościan. Zaginamy te pięcia do środka, troszkę poprawiamy. Gotowe. Powodzenia!